To przejdziemy sobie tędy, chodź. Tu tylko uważaj, bo te schody są bez barierki i one są takie, wiesz.
Jasne, luz.
Dobra, ostrożnie. Proszę Państwa, proszę bardzo. Tadam!
Wow.
Słyszysz?
Słyszę. Wow. Yeah. Ty byś mógł założyć zespół.
Proszę bardzo. Tu, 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 tu. O tak, super. O, ekstra. Jak będzie chciał, żebym mu coś pokazał, to mu to niech powie.
No.
Ja robię kawę.
Dobra. Szymon?
E?
A chcesz, żeby coś ci Patryk pokazał i chcesz po nim powtórzyć?
E.
Nie.
Nie bardzo.
Nie.
Nie przypuszczam.
Nie bardzo.
Nie bardzo, dobra.
Przypuszczam, żeby tak było.
Tak jak gram, to jest spoko Maroko.
No raczej. Czy najbardziej lubisz śpiewać? Powiedz, jak to jest.
Najbardziej lubię śpiewać. E. Powie któraś z was jakiś żart?
Ty opowiedz nam coś.
Dlaczego lody się topią? Bo nie umieją pływać.
Tadam!
A ty co?
A ty co?
A ja robię kawę.
O, ja cię. O, jest, nabicie, jedziesz.
Chwila.
No. No wiesz, to jest tam y, rimshocik teraz wjechał.
Kurde, jak na męskim graniu, no. Nie, ty śpiewałeś z drucha we mnie masz.
A to, no faktycznie, drucha we mnie masz. No, drucha we mnie masz. Ty drucha we mnie masz.
No.
Ha, ha. Da, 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 da. To spróbujemy zaśpiewać. To możemy zaśpiewać do Majka?
Pewnie.
Poczekaj, znajdziemy tu jakiś fajny podkład. Dla ciebie.
A ty to co?
A ja to co?
Ty to też, nie?
No dobra, ale mamy jeden mikrofon, musimy się jakoś podzielić. Czekaj.